Kto wymyślił pracę? Komu to potrzebne? Niestety lub stety, praca ma swoje plusy, a jeżeli szukasz pracy, to wpadnij na naszą stronę workprofit.pl i zaobserwuj nasz profil. Wzrost poczucia własnej wartości. Wykonywanie zadań, zdobywanie efektów i uznanie innych wzmacniają samoocenę. Dobrze wykonana praca daje satysfakcję i dumę. Lepsze zdrowie psychiczne, gdy praca jest satysfakcjonująca. Osoby pracujące mają często wyższy poziom szczęścia i mniejszą skłonność do depresji, lęków czy bezczynności. Praca daje rytm, kontakt z ludźmi i poczucie przynależności, a to kluczowe dla psychiki. Rozwój osobisty i intelektualny. Praca zmusza do myślenia, uczenia się i radzenia sobie z wyzwaniami. To pobudza mózg, rozwija kompetencje i daje poczucie postępu. Praca wzmacnia poczucie własnej wartości, rozwija i daje satysfakcję. A gdy jest dobrze dobrana, wspiera psychikę, zmniejsza stres i daje poczucie sensu. To nie tylko zarobek, to też rozwój i lepsze samopoczucie. Obserwuj nas po więcej.